Tak jak obiecałem, już pokazuję, jeżeli chodzi o Territory Wars, zostało tylko dziesięć minut, ale wszystko już jest rozstrzygnięte. A więc puściutko wszędzie, a wynik jest taki. <laughs> Udało się This is the Way wygrać, także im gratuluję, bo naprawdę im bardzo fajnie poszło i mm, tylko, tyl, tylko zostaje pogratulować. Dużo błędów ze strony mojej gildii niestety, mm, ale taktykę mieli też nieco troszkę lepszą, mm, troszkę albo trochę można powiedzieć, patrząc na ten wynik. Więc cóż, no, u mnie przegrana, więc długo tutaj nie będę przedłużał wiele. Tak jak mówiłem, nie będę pokazywał mm, taktyki jednej i drugiej strony, bo byłoby to nie fair i ktoś by potem po prostu przesłał im przeciwnikom i no i nie, no i wiadomo, jak się takie coś kończy, że druga gildia po prostu lepiej jest przygotowana. Więc tylko zostawiam na takim wyniku. Naprawdę był to fajny pojedynek, jedyny taki w swoim rodzaju od samego początku Territory War, odkąd tylko jest i naprawdę fajnie, fajnie to było walczyć. Trzeba mm, niestety powiedzmy przetrwać to, że była przegrana. O, mam nadzieję, że kiedyś uda się zmierzyć jeszcze raz, ale jeszcze raz, this is the way. Bardzo fajnie wam poszło. No i zostaje mi tylko pogratulować. <laughs> No, nie spodziewałem się do końca tego. Myślałem, że powalczymy trochę więcej, ale banerów brakło dużo, dużo jak widać. No nic, to tyle. <laughs> Mam nadzieję na podobne te Territory War jeszcze w przyszłości, bo to było naprawdę bardzo ciekawe i emocjonujące do samego końca. Nic, żegnam się z wami i trzymajcie się do następnych filmików ze Star Wars Galaxy of Heroes.